O kurczę.
Dobra.
No tak.
Stara ekipa Piotrkowa zmierzy się w Uno. Ta.
Stara ekipa Piotrkowa kontra Uno.
Zapraszam do oglądania. Mamy tutaj takich graczy jak Limonek Off, FutrzaK, Newt Scamander, aka Pan Glut i Vervix pisane z małej, co oznacza, że nie obchodzi go, jak go postrzegają ludzie.
Jak się gra?
Ja myślałem, że to jest Newt Scamandera Glut. Ja myślałem, że to jest napisane Skamanderka.
To jest Newt Scamander, a nie Skamanderka jakaś.
Dobra, cicho Skamanderko.
A jednak to tak nie działa.
No Limon, no!
Próbuję jakoś to zrobić.
Daj, szczekaj?
Czekaj!
Mogę, jakbyś chciał.
O, przechwytywanie okna.
Nie rób tego.
Moi drodzy, chciałem wam tylko powiedzieć, że jak zawsze proszę nie bluzgać na moim filmie, ale jak zabluzgacie, to się nie zezłoszczę, ponieważ to normalne przy tej grze. Więc...
A mogę mówić pizdunio? Pizduno?
Oczywiście, przecież nazwa gry jest taka.
<laughs> No! Co?
Jezu. Nie no, to jest piękna gra, nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, tak.
No!
Okej.
Glut.
No teraz zrobiłem!
Jezu. No nie! Vervix! Musiałeś mnie pominąć. O, Gluta też pominę. L. L.
Przepraszam, przepraszam, proszę miej tą kartę. Proszę, ja proszę.
Plus 8? Plus 10.
Ja nie mogę! Co to w ogóle ma być?
Plus 10.
Ale wiesz, że ty to dobrałeś?
Oj. O Jezu, ile ja mam? Czemu ja mam plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No mówię, że jedyny raz jak w to grałem, to było przecież 5 minut temu.
<laughs> Ile on ma kart?
Nigdy wcześniej w to nie grałem, więc się uczę. Bo my, widzowie, chciałem powiedzieć, że już się rozgrzewaliśmy wcześniej.
Nigdy nie graliśmy.
No plus. Dobra, dobra, Futrzak, teraz, a nie, teraz ja.
No dajesz, no nie! Ten, co będzie czekał, sabotował Impostor 1.
A pokażesz tego Minecrafta?
Ej, jak wziąć dwie, rzucić dwie karty?
Nie da się.
Rzucaj i tyle.
A.
Da się tylko jedną.
A, sadkę.
No sadgę, wiem, ja próbowałem. No bo tak wyszło.
No tak wyszło, tak wyszło.
No, <laughs>
Od razu. Jezu. To jest piękne granie.
można jak najbardziej.
O Jezu.
Właśnie, jak się mówi pizdunio? Pizduno.
Nie wiem,
Pizunio.
Tak, żeby działało.
dlatego nigdy w to nie wygram.
Pizunio. Pizunio. Bo tam jest...
Ale pizduno.
O.
Tylko tak, żeby nie dobrało ci kart.
A to musisz sam odkryć.
No to! Limon!
Okej, czyli jesteś inny.
Nie, on nie jest inny, on jest...
A to może by tak łaskawie przeczytać zasady gry.
Wyjątkowo strategiczny.
Vervix, Vervix teraz ty. Jak nie masz karty, to bierzesz kartę z takiego stosu.
Tam masz taki z napisem Pizzuno. Futrzak, możesz to powiedzieć.
Pizuno.
Pizduno.
Dokładnie.
Vervix jesteś.
No nie, teraz Vervix będzie sabotował.
Co to jest? Ej, powiem wam, jak
O Jezu. O!
Okej, dobra.
doszło do tego, że to jest Pizduno.
Skamander wkracza do gry. A nie, dobra, to Limon.
Zamiast jednego z dajemy
Kurde, nie wierzę.
FutrzaK, teraz ty.
O, elemo. A.
Lamon.
Lamon, <laughs> Lamon, Lemon Lambo, Lemon Lambo, dokładnie.
O, elemo.
Vervix, jak nie masz karty, to musisz dobrać.
O, elemo.
Vervix zawsze dobieraj, zawsze dobieraj, nawet jak masz kartę, to się opłaca.
O, elemo.
Jezu, nie.
Jak się mówi pizduno?
Spośród pierdyliarda kart nie mam ani jednej, która by pasowała.
Jezu. <laughs>
Jak się mówi pizduno?
Glut. Masz do rzucenia, nie kipowało cię.
Czekaj, mam, o, sorry, ja po prostu już drugi raz to dopiero gram, które to, ta.
Ta. Oj.
O, Vervix plus 4. Czy ja plus 6, albo plus 8. Vervix. Nie masz karty, to jak nie masz, to weź, nie? Klikasz. Oj, oj.
Jak się rozjechało?
Nie to! To. A nie można tego.
Tamto.
Jak można normalnie?
Zez rozbieżny. To jest zez rozbieżny.
Jak normalnie każdy zawsze można w Uno. No tak, to jest Pizzuno.
Pizduno.
<laughs>
No. Nie, to jest Pizduno.
O, futrzak.
A. Pizduno?
No.
Ok.
No ty!
<laughs> Dawaj skamanderko.
Ja nie wiem, jak spośród tylu krzyków i wrzasków ja jakoś zmontuję ten film, nie wiem jak, ale to zrobię.
Dawaj,
I zrobię.
Nie!
dawaj, graj skamanderko. Dawaj, graj. Graj skamanderko.
To trochę brzmi, jakby się podrywał, niestety.
Vervix, ale czy ty możesz? Ja.
Co?
Niestety.
Jak przestanie, to mi powiedzcie, nie?
Trochę... Przestał. Vervix, zaczynaj!
Ja chcę normalny odcinek. Nie, nie, nie odciszyłem go.
Nie nagrasz, nie nagrasz.
No, ja go nie odciszę już.
Nie no, nie. To Vervix będzie musiał się nacieszyć tylko czasem na...
Nie no, ale... No jak się mówi pizduno?
Normalnie. Mówię do komputera, żeby ci zaliczyło.
<laughs> Ja serio tak próbowałem. Te kilka minut temu. Próbowałem.
No bo musisz powiedzieć Pizzuno.
<laughs> No spróbował.
Musisz powiedzieć Pizzuno.
Pizduno. Pizduno.
Pizzuno, a nie jakieś pizdunio.
Ale... Pizzuno. Przez 2Z, przez 2Z.
Bzuno!
Pizuno.
Pizuno.
Pizuno. Pizuno. Jest. Vervix, teraz ty.
Pizuno.
Vervix, ożyj. O dobra.
Pizuno.
Ja go nie odciszam, bo zaraz będzie się krzyczał i psikał wszystko.
Nie będzie. Nie, nie.
Ja mu nie ufam.
No ta racja, sabotuję grę na każdym kroku. Uff, ja też bym.
A Bogus.
To jest takie Among Us XVI wieku. Tak, bo już wtedy mieli komputery, tak.
Dam.
Ej, gramy w Among Us?
W XVI wieku?
Limon!
Gramy po tym odcinku Among Us?
Limon! Proszę cię, skup się i
Nie, bo ja idę na trening.
Boom!
zacznij grać. Nie myśl o tym, co będzie, tylko myśl o tym, co jest. Czyli
No to
A ja niedługo
skup się.
Vervix niech się ruszy.
idę na trening.
Vervix, przestań sabotować grę, ruszaj się.
Ale jak zaczniecie potem grać w Boom.
Plus.
Tak, Vervix, zaczniemy.
Vervix. O. No ty...
<laughs>
<sighs>
Aha.
Nie chce mi się.
A ja to zrobię. Ja to zrobię.
Ile ty miałeś kart przez chwilę? O, Eleczka.
Limon nie zagrasz sobie.
Ja sobie nie zagram?
A jednak chyba zagrasz.
Kurde. No czemu? Zielona, jedynka.
Dwa razy nie położył i jeszcze dobrał.
<laughs>
Panowie, musimy kiedyś wszyscy razem sobie kupić Uno na Steamie, musimy w nie grać.
Oj.
Bo my teraz
A.
Prawda.
gramy w ubogą wersję Uno.
Nie, to nawet nie jest Uno, to jest Pizzuno, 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 dokładnie Pizzuno.
To nie jest Pisuno, ani Pizuno.
A nie, czekajcie, nie. Pizzuno, tak, Pizzuno jest dokładną, ta,
Pizuno.
To jest Pizuno.
Pizzuno.
To jest Pizuno.
Dobra, Pizdunio łatwiej.
Vervix, Vervix, teraz ty.
Pisus. Dom, dom.
O.
Dom.
Oj, oj,
Dobra.
O.
Glut.
O.
Oj, oj, oj.
O.
Jedy.
Futrzak teraz ty.
O. O.
O, mam.
Lemon.
Lemon.
O.
To ja.
Lemon.
Lemon Lambo, tak, dokładnie, wszyscy już to wiemy.
Lemon.
Zrobię taki film. Pan Limonek w innych językach. Tak, zrobię to, zrobię to. Jestem w stanie.
Lemon.
Ta. I jak zawsze na miniaturce jest jakiś francuski poklejony, to ja zrobię właśnie takie, że
Lemon.
Weź tam daj po prostu francuskiego, weź zrób po prostu, ej, ja mogę ci zrobić do tego miniaturkę?
lemon. Jak w ogóle będę to robił, bo nie wiem.
Właśnie, bo ja ładnie robię miniaturki.
Vervix.
Ale ja chcę zrobić taką śmieszną.
Vervix, przestań sabotować grę, tylko rusz się!
A tu plus.
Ja chcę zrobić taką, żeby tam był limon i trzyma go włoski dżin.
Czy zauważyliście, że możecie przetłumaczyć rzeczy?
Ta.
Jak?
Klik.
Ta.
<coughs> FutrzaK plus 2.
Ale wziąłem już. A, dobra, czekaj.
A.
Chcę położyć.
Okej.
Moim największym zagrożeniem jest limon, muszę to jakoś odwlekać. No tak, coś tego typu.
Już wiem, już dokładnie wiem, co trzeba zrobić.
Przepraszam.
Ja też!
Trzeba go zabić. Trzeba go zabić. <laughs> Nie, nie.
Uspokój się.
Jest spokojnie.
Synek.
No, na pewno.
Opanowała mnie po prostu żądza krwi. Nie no nie.
Pizza. Ty zauważyliście, że wokół tego jest...
<laughs> Opanowała mnie żądza pizzy.
Zauważyliście, że wokół tego jest stół normalny?
Jest tu z pizzą.
Jezu! Serio? Limon, przydadzą ci się lepsze okulary, przydadzą ci się lepsze okulary, naprawdę.
Teraz... A to prawda, to prawda.
<laughs> Teraz zauważyłeś, sorry.
No.
Dopiero rok, już rok temu wymieniałem dopiero.
Już rok temu zauważył, rok temu zauważył już.
Vervix. A, dobra, FutrzakK.
Nie pograsz?
<laughs>
Vervix.
<laughs> Barwik luj skipa jeśli ma.
Vervix. Vervix, weź. <laughs> A, FutrzakK.
Dzięki. Dzięki. <laughs>
Teraz ja.
Nie! Był taki dobry. A nie, dobra, to jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa, teraz Vervix. Jeszcze jest, dobra, bo mi
Oj.
Vervix.
się myli.
Vervix.
Jest szansa.
Są tarapaty, tarapaty, tarapaty. Tarapaty.
Okej, dobra, dzięki Vervix. I always love you.
Tarapaty, tarapaty. O, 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 o.
Dobra, FutrzakK, ty też się trochę uspokój. Bo widzę, adrenalina ci.
Nie!
<laughs>
Zapomniałem.
Dobrze, Brej.
Jest.
Tak! Nie, ale ja totalnie nie wiem, jak to powiedzieć, więc już przegram. Ja przegrałem jeszcze przed rozpoczęciem tej gry.
Ja też nie. No chyba trzeba coś kliknąć.
Przegrałem przed rozpoczęciem tej gry.
Każdy z nas przegrał, poza Limonem.
Vervix. O.
Nie no, Limon przed chwilą przegrał.
Nie wiem, jak to zrobić.
Oj.
Totalnie.
O!
Someone forgot to call.
Jak nie dobrało ci kart?
Co?
Nie dobrało ci kart, halo.
Dobrało mi 3.
Jak? A.
Nie, dwie mi tylko dobrało.
Proszę, nie, nie. Zrobię to. Okej, dobra.
Tylko nie wiem, jak to zrobić, żeby ją położyć w ogóle.
Okej.
A jak ją położyć, Limon?
Kurde!
Limon, jak ją położyć?
O.
Właśnie!
Kurde.
Nie, nie.
Limon, jak ją położyć?
Jaką?
No, w sensie jak ten. Jak, wiesz, jak powiedzieć pizzuno.
No i właśnie nie wiem! To jest mój błąd!
Nikt z nas,
Nie powiem.
poza tym Limonem, weźcie go stąd w ogóle, nie wie, jak powiedzieć pizzuno.
Jak to się robi?
Vervix, teraz ty. Vervix. Vervix. O.
You can't do this to me! You can't do this to me! You know how much I sacrificed!
Dam, dam, dam.
Dobra, Glut.
Tak, FutrzakK, dokładnie, ja bym tak podsumował swoją sytuację.
Jest.
Dam, dam, dam.
Dobra, Vervix, Vervix, ruszaj się.
Pam, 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 pam.
Ty, bo to jest napis Co jest?
Dam. Pam, pam.
Weźcie sobie, skopiujcie na kogoś nazwę, który jest odwrócony na bok. Nie, ja sobie to potem przerzucę.
No tak, strzałką to tak samo działa.
Faktycznie.
To jest jakaś gra z uniwersum Harry'ego Pottera, no nie wierzę.
A tak się wyświetla. Super.
No Vervix!
Ej.
Vervix jest najbardziej sus z nas wszystkich.
No proste, że tak.
O! Dziękuję.
Och. Puczy.
Pizzuno.
O.
Musicie powiedzieć w myślach Pizzuno.
To jest.
To czytam wam myśli.
W myślach to ja mówię, w myślach to ja mówię to cały czas. Cały czas, bez...
O. Co? Jak on to zrobił?
No nie wiem, no.
Nie wiem, jak to zrobiłeś?
<laughs>
Jak to zrobiłeś?
Magic.
Mów ty Magic kurczę.
Magic.
O, o.
Vervix, teraz ty.
O ty świn. O ty świn.
O!
O ty zły świn.
Groźnie, groźnie.
Zły świn.
Nie no. Proszę.
Akurat tego koloru nie miałem.
Aha, bo ja też miałem pizdu, no. Nie zauważyłem.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Lepet brek.
Dam sobie na przykład, o.
Dam, dam,
Nie no. Dobra, Vervix, ruszaj się.
dam.
Wild, wild.
Vervix, powiedz, jak odkryjesz, jak powiedzieć pizduno.
O, z tego ciszę już.
Vervix będzie w to teraz pierwszy raz grał i on nas wszystkich ogra. Ta.
No, ja dalej nie wiem, jak powiedzieć pizduno.
No bo jesteś odklejony.
Dobra, teraz muszę to jakoś zrobić, taki wielki comeback zaliczyć. Co się muszę tak zrobić? Nie, totalnie jak. Limon to już w ogóle to wygrał, a my się jeszcze staramy.
Futrzak.
Kurczę pieczone.
Futrzak, teraz ty.
Kurczę pieczone, czekaj, bo Fortnite'a włączyłem.
No co ty robisz?
<laughs>
<laughs>
O, teraz Vervix. Vervix, ruszaj się.
Kurczę pieczone, no tak kurczę pieczone, no kurczę pieczone, no kurczę pieczone.
Uspokój się.
Vervix, szybko, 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 Vervix.
Ale kurczę pieczone.
Dobra.
Glut.
Nie możecie zmienić ten walony kolor? Możecie.
<laughs> FutrzaK daje.
O, dzięki, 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 przyjaciół.
Futrzak, futrzak.
Dlaczego nie mogę położyć, nie mogę do pary położyć dwóch?
Proszę, żółty, żółty,
Vervix.
Kurczę pieczone.
proszę, proszę, żółty. Nie, nie.
Nie.
O, może to. Kupiłem trochę czasu.
No.
Jakub mi odpisał, ełe.
Dobra, super, dobra, limon.
Co? Wariaci.
O, o, serce mi bije.
Wariaci.
O, o.
O.